To nie jest właściwy czas na zaczęcie czegoś, na podjęcie może jakiejś decyzji. Dla każdego to będzie coś innego i będzie miało inne znaczenie. Zobaczmy, co ty jeszcze musisz dzisiaj wiedzieć. Jaka jest energia. Ktoś może ciebie oczarowywuje. Ja myślę, że może to nie jest właściwy czas na podjęcie decyzji, jeżeli chodzi o pójście w relacje lub pójście na coś poważniejszego. Może ta osoba po prostu tylko ciebie oczarowuje, tak naprawdę nie ma prawdziwych uczuć, nie ma głębokich uczuć do ciebie. Może to nie jest ten właściwy czas, żeby podjąć krok, żeby iść do przodu. Może powinnaś poczekać, to może mieć znaczenie dla ciebie. Ta osoba prawdopodobnie chce ciebie wykorzystać w jakiś sposób. Może użyć twoje pieniądze, może czerpie jakieś korzyści, może czerpie twoją energię, ładuje się twoją energią. Ja myślę, że w jakiś sposób ta osoba może wykorzystywać ciebie. Jeżeli coś rezonuje z tobą, zostaw komentarz i zapraszam na prywatne czytanie. Jeżeli ktoś potrzebuje, proszę piszcie pierwsi, bo ja nigdy nie napiszę do Was pierwsza. Przesyłam dużo pozytywnej energii i miłego dnia życzę.